Hej wszystkim, ja jestem BlackZebra, to jest kolejny odcinek House Flipper dwa i od razu dzisiaj bez zbędnego tutaj wstępu przeszłam do domku, który obecnie e, renowuję, remontuję i e, tak, co ja dzisiaj wymyśliłam? E, jeden z moich widzów podesłał mi, na moją prośbę zresztą, wręcz namowę, e, projekt który, swojego domku, czyli jak on zrobił ten sam domek, który ja właśnie też teraz remontuję. I on mi to podesłał. I ja wam to teraz pokażę i wpadłam w ogóle na super pomysł, że jeżeli ktoś jeszcze z was ma ten swój domek taki, yy, który też remontuje, w sensie, czy jeżeli remontuje ten sam domek, który ja aktualnie w grze, to może mi podesłać zdjęcia i ja wtedy też wrzucę na kanał, żeby właśnie pokazać takie, yy, tak jakby z innej, z innej perspektywy, tak, z innej osoby, bo powiem wam, totalnie wygląda jak całkiem inne mieszkanie, całkiem inny dom, mimo że to to samo, tak, tylko po prostu inne meble, inne kolory, inny układ, yy, inny zamysł. Także zaraz wam pokażę i tutaj w sumie teraz wam pokażę, także dobra, to będzie tak w podstawie, podstawie. To będzie na podstawie slajdów, także uwaga. Tutaj macie pierwsze zdjęcie, tutaj mamy widok akurat tak jak ja na kominek patrzę, tak tutaj jest telewizor, po prawej stronie ten obraz z wilkiem i kanapa, tak? To jest no, inny styl w ogóle, to jest biało, to jest nowocześnie. Tutaj mamy widok z drugiej strony, właśnie na tą kanapę. I co najlepsze, co mnie urzekło, że to jest bardzo dużo szczegółów, tak? Tutaj są porozkładane talerze, sztućce, jakieś miska z owocami, czajnik. No taka w ogóle właśnie drobnica, to taka dekoracja, którą mi się nigdy nie chciało w to bawić. Tutaj mamy widok z innej perspektywy, bardzo fajne w ogóle rolety, gdzie ja nie pomyślałam nawet o roletach, w sensie ja nigdy nie używałam ani rolet, ani firanek, więc może dlatego ja mam po prostu gołe okna jak na statku. E, kuchnia, no też pełno w ogóle jakichś elementów e, i mi było aż głupio, że ja to tak po prostu rzuciłam jakiś chlebak, <laughs> koszyk na grzyby i elo, tak? Tutaj tu mamy ściereczkę na piekarniku, no to jest po prostu cudowny płyn do naczyń i gąbka, także no super, nie? No dla mnie to jest po prostu ekstra, też w podobnym stylu jak salon, więc pasuje, tutaj inna perspektywa i też widzę z prawej strony lodówka zabudowana tak samo jak i u mnie, także też fajnie. I tutaj jest coś, co ja sobie ukradnę. Ukradnę sobie pomysł z tymi właśnie lampkami tutaj przy schodkach, ale zostawię to na koniec. Dobra, no to tak, wracamy do, do remontu, czyli idę na piętro. No i w ogóle powiedzcie, co sądzicie o takim pomyśle, czy to jest okej, czy to nie będzie... No nie, w sumie co by miało być nie okej, tak? No pokazuję po prostu czyjeś pracę, kto chce, to się zgadza, kto nie chce, to się nie zgadza, tak? A że dostałam zgodę, to pokazałam.
I idę w takim razie do góry, zobaczyć, co tu w ogóle jest, ale wydaje mi się, że na dworze będzie już ciemno. Także ja tylko szybko zrobię dzień i zaraz wracam. Dobra, wróciłam, łóżko zostawiam, może się jeszcze przyda. Idę w takim razie do góry, zobaczyć, co tutaj jest. I tutaj mamy poddasze i mamy, okej, dwa pomieszczenia, dobra. Tu chyba wyjście jest na taras, także super, dobra. Jest co robić, piękne widoki, naprawdę ile ja bym dała, żeby już teraz mieszkać w takim miejscu, ale muszę jeszcze poczekać, bo no cóż, niedługo, mam nadzieję, opuszczę tą Polskę, ten kraj jeszcze w tym roku i też będę mieszkała blisko morza. Także już się nie mogę doczekać, ale dobra, ja wracam tutaj do domku. I teraz tak, muszę wymyślić, co zrobić z tymi dwoma pomieszczeniami. I jedne to już mi przyszło do głowy od razu w momencie, kiedy zobaczyłam tu wyjście na taras, że skoro tu będzie starsza pan i starszy, starsza pani i starszy pan, czyli starsze małżeństwo, <laughs> taka dedukcja, bystro, nie? Bystro. <laughs> No ja to raczej bystro nie jestem, skoro tak gadam. Dobra, kup się! To będzie tutaj taki pokój, coś jakby pracownia, tak? Że ta starsza pani, no skoro już jest na emeryturze, to będzie się zajmowała jakimiś, no nie wiem, mi tu pasuje maszyna do szycia, może dlatego, że sama niedawno zdobyłam maszynę do szycia i zaczęłam szyć, więc tak sobie wymyśliłam, że będzie tutaj swoje hobby spełniała. Będzie oczywiście miała wyjście na taras, a dziadek tutaj, skromny człowiek, będzie miał jakieś miejsce tutaj dla siebie, coś tutaj dla dziadka stworzymy, im osobne pokoje. Wiem, nierówne, nierówny podział, ale jak powiedziałam, dziadek jest skromny, nie potrzebuje dużo miejsca, tak? Także no, w takim razie zabieram się za sprzątanie. Chyba nie mam za bardzo co opowiadać, żeby umilić czas podczas sprzątania, a widzę, że szyba wybita, więc będę musiała okna sprzedać, okej, nie ma problemu. No ale dobra, może coś, coś tutaj może pogadam, nie? A jak nie, to za chwilę się wyłączę i wrócę, jak już, już skończę sprzątać. No dobra, chyba tak zrobię. <laughs> Nie mogę się skupić dzisiaj. Dobra, wracam. Będę po prostu paplać, co robię. No to tak, sprzedaję, sprzedaję meble, o, sprzedaję też te listwy, bo właśnie, właśnie też dostałam protip na te moje dziury tam yy, w kuchni, że ponoć ja nie mogłam dziur wypełnić w ścianie, bo właśnie były tam listwy yy, jakieś, co mnie bardzo zaskoczyło i powiem wam, wiecie co, ja to aż pójdę sprawdzić, nie? Normalnie, że tutaj są jakieś listwy ponoć, ktoś mnie chyba oszukał, bo ja tu listew nie mam. Jest listwa! Ej, dobra, faktycznie! Oh my god, dobra, ej, dobra, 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 to tak o, sprzedam tą listwę, tą też, no to fakt, bo ja tutaj wywaliłam wszystkie. No to ja muszę to wszystko przestawić, czy ja to wszystko przestawię razem? Ej, dobra, stolik jest razem.
Dobra, zobaczymy, wielki eksperyment. O, masz ci los, faktycznie to jest druga listwa. No patrzcie, jakie skubane dziadostwo. O Jezu, ale dzięki za te info, bo ja to bym w życiu nie zgadła, o co tutaj chodziło. Ej, no tak, udało się. Zalepiłam dziury. Nie będzie wentylacji ani dla myszy przejścia, więc... Dobra, ja to muszę teraz zamalować. Zaraz wracam. Dobra, skończyłam, udało się, zalepiłam. Dziękuję bardzo za ten protip. Oczywiście zapomniałam położyć listew, ale dobra, już idę stąd, dobra, już nieważne. E, listwami zajmę się później, będę robić wykończenie. No i mam dodatkową farbę, chyba nawet to są takie same. No tak, bo to był szary, ja niepotrzebnie kupiłam farbę. Dobra, nieważne. Idę do góry, może tutaj zacznę trochę sprzątać, popsikam swoim super płynem. E, to ta ściana już w ogóle nie trzeba jej nawet ruszać, bo już jest czysta, wygląda jak nowa. E, ale nie no, pewnie pomaluję to wszystko na szaro. O, tutaj też brud, jakiś grzyb w ogóle. E, grzyb, to jakiś wyciek był. No, u mnie też grzyb na ścianie w łazience. Pewnie się pojawi, nie wiem. Na razie trwa osuszanie, bo w końcu udało się znaleźć awarię, usterkę. To powodowało wyciek, także od listopada miałam zalewaną łazienkę, od listopada i dopiero e, wczoraj bodajże, czy to było przedwczoraj, nie, wczoraj e, przyszedł facet, specjalista e, i po prostu znalazł tą usterkę po dwóch dniach. Szukał, szperał, kombinował, sprawdzał, testował, obyło się bez wpuszczania barwników, a może gdzieś tam barwnik wpuścił, nie wiem, ale naprawdę powiem wam, żenada, nie? Żenada. Ja w ogóle nie mam połowy sufitu teraz, bo... Bo co? Bo pan chciał zrobić małą dziurkę, a cały <laughs> sufit się zawalił na głowę. No prawie cały. E, tutaj mam sprzedane, nie wiem co z tymi listwami. Będę musiała je okleić jakimiś płytkami. Mm, także chyba będę musiała najpierw zająć się e, ścianą. Nie no, wyłącz latarkę. Ja trochę posprzątam też ścianę. O, tak się nie da posprzątać. To jest takie, takie stare, to jest taki jakby goły beton. Ej, przyszło mi do głowy, ej, goły beton, ej, ale goły beton to ja mogła tutaj, ej, dobra, mam pomysł, dziadek będzie taki, dziadek będzie lubił goły beton. Dobra, przejrzałam e, kilka różnych opcji i myślę, że zrobię coś w tym stylu. Takie okienko, bo bardzo mi się podoba styl marynarski, tylko czy mi się tutaj zmieści? To mi się zmieści tylko takie małe. Hmm. Takie małe będzie ok, bo chciałabym większe okrągłe, ale chyba większych okrągłych nie ma. A tutaj są zasłonki, roletki. Dobra, no trochę szko... A, dobra, tutaj jest duże okno. A jakby te drzwi zrobić na środku, ale mniejsze? Mi się nie zmieszczą takie małe drzwi. Chyba nie ma tutaj takich wąskich drzwi. No i trochę słabo, bo to psuje mi cały zamysł. Ja ściany nie poszerzę. Co by tu zrobić? Ale chyba mam pomysł. Dobra, mam. Mam coś takiego. E, stwierdziłam, że może uda się te okna troszeczkę bardziej na prawo i udało się. Muszę oczywiście. Musiałam całą ścianę zamurować, ale się udało i jest coś takiego. I tutaj będzie bardzo mało elementów czerwonych. E, mimo że te drzwi są prawie całe czerwone. E, I tu będzie też trochę niebieskiego, ale w sumie głównie to będzie biały i niebieski, tak? I jakieś drobne elementy czerwonego, bo chcę zrobić styl marynarski, tak mi się to widzi. Wiem, że mogłam te ramki też jeszcze zmienić w sumie ze środka chyba, e, bo, przy, bo przypomniałam sobie, że nauczyłam się, że szprosy, a szprosy.
No właśnie, szprosy. Ja chyba nie chcę żadnych szprosów, bo to musi być naprawdę marynarski styl, czyli okna jak na statku. Babcia marynarz. Dobra, babcia marynarz potrzebuje teraz odpowiedniej tapety i podłogi, czyli no drewno będzie na ziemi, naturalne drewno, a ściany... No właśnie, ściany, żeby to pasowało do marynarskiego stylu, to ja myślę, mam już taki plan, że idę po moją farbę z dołu, bo ona mi się przyda. I tak, tutaj zrobię część ściany taki właśnie szary, a tą zrobię taką niebieską. I w sumie najpierw wybiorę tą niebieską, a później to pomaluję i będę mogła pominąć, żeby was nie zanudzać moim malowaniem. Niebieski, teraz jaki niebieski? Taki marynarski niebieski to mi się kojarzy z takim granatem. E, I ta by chyba pasowała najbardziej. Dość ciemna jest i intensywna. I know. Dobra, ja pomaluję ściany i zaraz e, wracam. Okej, dobra, skończyłam. Zobaczcie, jak to pięknie w ogóle wygląda, jak całkiem inaczej i zmienia tutaj to w ogóle wszystko. Dobra, zobaczmy, co tutaj jest z podłogi. Powierzchnię. Gdzie to było? Aha, to będzie jako drewniane panele. O, myślę bardziej o czymś takim. O Jezu, co żeś zrobiła? Próbujmy to położyć na podłogę w takim razie, skoro to jest takie same prawie, że. Nie, to są ładniejsze. No te, te nawet by mi pasowały, mimo że są e, dość jasne, a mi chodziło o trochę ciemniejsze, takie bardziej w pomarańcz wchodzące. A dobra, a spróbuję to nacisnąć. Ej, dobra, coś takiego. Ej, to jest w ogóle inny... Jakim cudem to jest inny odcień? To są takie żółte, właśnie takie żółte, jakie chciałam. A te wydają się teraz jaśniejsze. Czy ja jestem jakaś ten tego? Dobra, zrobimy to tak. E, a te brzegi, to ja sobie chyba zostawię na inny kolor. I te deski nie mogę tym, nie mogę wyłożyć płytkami tych desek, więc wychodzi na to, że to jest po prostu coś, co trzeba sprzedać. Bo jakaś deska po prostu. E, a nie wiem, czy mogę, zobaczmy, czy mogę to wyłożyć płytkami. Na przykład tą deskę. Nie, czy to też muszę pomalować jakoś tą... Ajajaj. Dobra, wymyśliłam. Skoro ma być mało elementów czerwonych, to będzie. Yy, I właśnie zrobię też czerwoną farbę. Po prostu pomaluję te deski na czerwono i mam nadzieję, że to wyjdzie ładnie. Tylko, o nie, właśnie tego się obawiałam. Że nie będzie takiego odcienia, który, którego ja potrzebuję. No i tu jest problem, bo żaden z tych mi nie pasuje. Ten jest za ciemny, ten jest za jasny. Więc muszę to jakoś inaczej rozegrać, ale ja chyba... Mm... A niech to! A cóż to? Co to za markiza? O Jezu, jaka markiza śmieszna. Zebrę. <laughs> O, to są te! Okej, dobra, to jest zwykła drewniana belka. Tylko teraz tak, jak oni to zrobili, że to przeszło przez ścianę? Przecież to są te, które ja sama wybierałam. Dlaczego teraz y, mi tu tutaj tak jakby... Dlaczego ja tego... Dlaczego ja nie mogę tego tu położyć? Dlaczego nie mogę? Znaczy, czy to się... Czy to się na czymś jeszcze opiera? Może to jest to najpierw trzeba? Jako stelaż? O!
Dobra, ale to bez sensu, bo... Yy, dobra, to tą mogę, a tej nie mogę. W ten sposób? Dobra, nie wiem. Na jakiej zasadzie to działa? Naprawdę nie wiem. To nie ma w ogóle żadnego sensu. Eee, trudno. No dobra, trudno, będzie bez belek, tu będą dziury, no kurczę, no. Jak oni to zrobili? Że najpierw belki, a później ten spadzisty dach, tak jakby, na, tą, na tej zasadzie. Nie wiem, może kiedyś odkryję, jak się robi te belki. E, póki co musi być bez, także no niestety muszę zamalować tutaj tą e, powierzchnię. No nie poszło mi to, jakbym chciała. Dobra, to wezmę sobie płytki. E, wykładzina może? Może takie coś. Mur. Czy pasuje mur do... Czy będzie pasował mur do marynarskiego stylu? No chyba nie bardzo. Ale myślę jeszcze nad panelem w wybranym kolorze. Dobra, coś takiego. I teraz mogę zrobić czerwony tak jak chciałam. Okej, to się nada. I wzór potrzebuję... No właśnie. No jaki marynarski byłby wzór? Bo szczerze mówiąc, nie wiem, ale myślę nad czymś takim. Rozmiar maksymalny. Eee, dobra, zobaczmy, zobaczmy jak to wyjdzie. Czy to nie będzie brzydkie. No dobra, ej, dla mnie spoko, pasuje. Jest bardzo, bardzo e, krwisto-czerwony. A tu jak to będzie wyglądało? Dobra, może być, jest okej. Bałam się, że to będzie jakoś szpetnie, ale akurat w dobrą stronę są panele ułożone. Tak to zostawię. Mogłam nawet tutaj je położyć w sumie. Czyli znowu nie będzie za dużo czerwonego? Nie będzie, dobra. Nie będzie, tu będzie fajnie. Dobra, jest... Och, trochę za dużo już, ale dobra, jest jeszcze okej, jeszcze się mieści w, w ramach tak jakby. I teraz, czy ja mogę zmienić styl tej, tego czegoś? Co to za brzydkie coś? Weźmy plastik. Plastik fantastic. O, po prostu zwykła plastikowa framuga. Tak, czy tu nie było drzwi? No dobra, nie jest w sumie tak źle. Zaczyna mi to przypominać jakiś mały stateczek. Dobra, czyli mam chyba wszystkie ściany tak naprawdę zrobione i ogarnięte yy, tutaj w tym pomieszczeniu. Mogę przejść do mebelków. Stolik kawowy. Aha, to pewnie jest takie niziutkie. Ale to by mi pasowało tutaj, żeby to posadzić. Bo to będzie takie... To miało być w sumie biurko, ale nie będzie. Toaletka. O, może babci toaletkę damy. Tu by pasowała toaletka. Nie, tu by pasowało biurko do pracowni. Toaletkę tutaj może. No bo tutaj trochę to okno jednak jest duże. Jak toaletka to i lustro, nie? No to tutaj lustra. Może tutaj toaletkę babci damy, taką białą. Biurko to jest spoko. Jest w sumie dość duże nawet. Gdzie to biurko? Wróć. Dobra, tylko tutaj styl, bo ja tu miałam taki pewien zamysł właśnie, że ja chcę to przemalować, czyli te detale zrobić w kolorze e, ciemnego niebieskiego. A dobra, pasuje, zlewa się. To może lepiej czerwony. Nie być za dużo czerwonego? Tu już jest za dużo czerwonego i niebieskiego. Dobra, trudno, raz się żyje. Do tego krzesło potrzebujemy. To w ogóle krzesło jest strasznie duże do tego małego biurka. To biurko jest za, za małe, więc jednak musi być trochę bardziej fotel taki...
Dlaczego ja nie zrobiłam babci takiego stylu babciowego tutaj w tym pokoju? W sumie to nie wiem sama. Już przestaje być styl marynarski, tylko jakiś ekscentryczny. Dobra, potrzebuję jakichś ozdób, które będą e, właśnie mi oddawały ten styl marynarski. Nie wiem, może te ryby tutaj gdzieś powieszę wszędzie, czy coś. Koło ratunkowe bym chciała tutaj. O, kapelusik. Babcia na pewno ma kapelusik. Tu jej położymy kapelusik. O, tutaj. Ja bym chciała e, koło ratunkowe tutaj by mi pasowało. Żeby powiesić, ale nic takiego pewnie nie ma. Ratunku. Czemu piszę z wielkich liter? Jest ryba. Jest y, herbatnik. Są krzaki, jakby ktoś chciał. Ale niestety koło ratunkowego koła nie ma. Dobra, pas... Ej, paski, Boże, dlaczego ja na to wcześniej nie wpadłam? Jeszcze raz muszę coś zrobić. Dobra, czemu ja wcześniej tego nie zrobiłam? Dobra, zaraz wracam. Dobra, skończyłam. Wzięłam też taki tutaj pasek na dole. Eee, nie wiem, dlaczego mi tak teraz to przyszło do głowy, ale mi przyszło, także zrobiłam to, co chciałam. Dobra, teraz już te farby na pewno sprzedaję. Ogólnie strasznie mi to ciężko idzie tutaj cokolwiek sensownego wymyślić, bo nie ma tutaj takich mebli i rzeczy, które ja bym chciała zrobić, więc naprawdę muszę bardzo improwizować, ale to bardzo. E, także dobra, idę dalej. E, myślę nad jakąś kanapką dla babci tutaj wygodną w rogu. Czy ja mogę tą poduszkę jakoś zmienić? Myślę, że mogę. Siedzisko. I tutaj są różne wzory. Dobra, ja tu znajdę jakiś fajny wzór marynarski. Dobra, nie uwierzycie, ale jedyny marynarski styl, albo cokolwiek, co kojarzy się z wodą, właściwie to są te ryby, no. Są tylko i wyłącznie te ryby. Tutaj nie ma nic takiego bardziej marynarskiego. No może jeszcze te fale. I chyba na te fale postawię, bo naprawdę nic tam innego fajnego nie ma. I weźmy... Aha, dobra, nie tak się zmienia. Boże, zawsze zapominam. W ogóle to to bym na zewnątrz chyba wywaliła. Teraz tak patrzę. <laughs> Że tą chyba jednak tutaj dała. Dobra, to żeby nikt nie wypadł, to tutaj postawimy drugą. Dobra, coś takiego. Gdzie takie babcie będą siedzieć naprzeciwko siebie. Dobra, może taką albo taką. Grzyba i postawię i tyle będzie. Dobra, coś takiego postawiłam. E, taką leżankę, że tak powiem. Tutaj jeszcze dołożę stoliczek oczywiście. I wiecie co? Za długo mi to zajmuje, więc ja skończę. Zaraz zobaczycie, jak to będzie wyglądało ostatecznie. Dobra, skończyłam, skończyłam. E, zmieniłam całkowicie w ogóle tutaj zamysł, że nie będzie żadnego tutaj biurka, ani stolika, ani nic, ponieważ no nie ma maszyny do szycia, więc babcia tutaj będzie miała e, krzesło wspaniałe, piękne, tron do siedzenia, laskę jej dałam, no bo już jest trochę wiekowa, więc no ze schodów też niełatwo się schodzi. E, tutaj ma takie schodki, żeby sobie podejść i wybrać jakąś książkę, którą chce sobie poczytać. Tutaj ma zwój, ponieważ babcia była podróżnikiem, marynarzem. A tutaj dodałam jeszcze okulary przeciwsłoneczne, zamontowałam też e, lampę, ale tak, znalazłam koło, jednak jest nie takie jak chciałam, to jest ster od e, statku, no dobra, chciałam koło ratunkowe, ale też pasuje i są też wiosła, także też jest jakiś taki motyw marynarski. No i tutaj lampki, e, zapalają się one tutaj te dwie, a drugi przełącznik to jest ta jedna tutaj na górze, także myślę, że jest ok. No i za- zamontowałam tutaj też dwie R G B.
E, dwa światełka, niebieski i czerwony, także wygląda nawet spokojnie. Można sobie zapalić jeden. To taki bardziej, e, no taki bardziej chyba pasuje na noc. Czerwony to jak coś się dzieje na morzu. No i dobra, no i tyle. No i tutaj stoliczek, także ten pokój uznaję za zakończony e, i mogę przejść do następnego pokoju, czyli pokoju dziadka. Dobra, jestem w pokoju dziadka, <laughs> daleka droga nie była, ale myślę sobie, że tutaj też zrobię coś takiego, że sama tutaj wszystko ogarnę i przerobię, a później pokażę wam efekt końcowy, ponieważ też nie mam za bardzo jeszcze pomysłu i w trakcie mi to wszystko po prostu przychodzi do głowy, także widzimy się za chwilę, zobaczycie taki efekt przed i po. Dobra, uwaga, skończyłam. Oto wielkie tada! Nie wyszło to tak super, w sensie moje tada nie wyszło tak super, jakbym chciała, ale oto pokój dziadka. Tutaj ma stanowisko dowodzenia, pisze na maszynie, ma też teleradio, tutaj ma pudełko na swoje y, długopisy i tak dalej. Y, tutaj ma trochę wygodne krzesło, ale trochę niewygodny dostęp do niego, no ale nic. Słuchawki do nasłuchiwania, y, tutaj radyjka, tak? Radiostacji, tutaj lornetka do obserwowania, czy nieprzyjaciel się zbliża, także i też jest, jak to się nazywało? Nie luneta, tylko teleskop. Dobra, teleskop ma do obserwowania gwiazd, chociaż nie no, dobrze mu ustawiłam okno. No i to jeszcze ma? Tutaj ma figurki, ponieważ jest bardzo tutaj lubiący figurki. Jeżeli wiecie, co mam na myśli, posążki. Tutaj ma budzik, zegareczek mały, parę kwiatuszków, stoliki dwa ustawione obok siebie. Miałam coś jeszcze na nich postawić, no i w sumie zapomniałam. Postawiłam mu też kanapę, no i ma też lampę, także tak wygląda pokój dziadka. Takie trochę centrum tutaj dowodzenia. Mi się bardzo podoba. Nie wiem jak wam. A póki co zostało mi ostatnie pomieszczenie, czyli sam przedpokój, czyli tak jakby już wykończenie tego domu i dzisiaj go jeszcze sprzedam. A jeszcze zapomniałam o zewnętrznej części tego domu, także ach, chyba nie uda mi się to zmieścić w tym jednym odcinku, ale zobaczę później. E, dobra, póki co zabieram się za przedpokój. Okej, skończyłam cały domek, stwierdziłam, że nie będę was przeciągać przez ten cały proces tutaj dekoracji ogrodu, bo też co chwilę zmieniałam zdanie, ale mniej więcej wygląda to tak. Zrobię wam szybkie review. Nie wiem, czy dobrze mówię, ale w każdym razie nie zawsze pokazują wszystko na końcowych zdjęciach, także tak wygląda domek. Tak się prezentuje on z przodu. Mamy tutaj ławeczkę, krze- krzewy sosenki, róże, trawa słoniowa, magnolia. Tutaj schowałam śmietniki, tutaj mamy trzy krzaczki borówki. Tutaj w sumie nic nie ma. No i tutaj mamy też zaplecze. Ja pozamykam drzwi, żeby to później na końcowym tym e, efekcie było widać. Tutaj też wygląda całkiem spoko. Mamy taki mały tarasik.
Tu w sumie mogłam dać jeszcze jakąś e, ławeczkę, krzesełeczko czy coś, ale no nie wiem, dobra, zara. Dobra, już naprawiłam mój błąd. Jest także taka mała pówka do siedzenia, żeby nie było, że tak tutaj pusto. Idziemy dalej dookoła. Tutaj mamy małe roślinki i takie miejsce wypoczynku, parasol, dwa leżaczki, żeby sobie mogli Państwo odpoczywać. No i też mi tutaj brakuje stoliczka, no masz ci los, no. Dobra, już jest stoliczek, chociaż nie taki jakbym chciała, ale dobra, niech już zostanie. E, tutaj mamy jakieś krzaczory losowe, no i dobra, wchodzimy do domku. E, zaraz i tak będą finałowe zdjęcia, bo ja ten domek już sprzedaję, także zapraszam. Tu też można oczywiście wejść, a czemu by nie? Ojej, a co tu się stało? Aha, moje łóżko, nie sprzedałam łóżka. O mój Boże, dobra, już jest, okej. Kuchnia, łazienka, no to już wszystko było widziane wcześniej. E, no i takie szybkie tutaj tylko wejście do góry. No tu postawiłam e, fotel, tutaj zobaczcie, jakie fajne. To się gasi i zapala. To są normalne, prawdziwe tutaj świeczki. Super, w ogóle ekstra klimat, szczególnie jak jest troszeczkę ciemno. No, pokój dziadka, pokój babci, wyjście na taras. E, tutaj się w sumie niewiele zmieniło. Poza tym, że po prostu wykończyłam ten domek z zewnątrz, także dobra, ja teraz i zamierzam go sprzedać i zobaczę, jak to wyjdzie. Zamykam drzwi, żeby na końcowych zdjęciach mi to ładnie wyszło. Mam nadzieję, że, że tak też będzie, że to wyjdzie pięknie, ładnie i w ogóle cudownie. E, I bardzo jestem dumna z tego domku i naprawdę bardzo mi się on podoba. Dobra, czas na sprzedaż domku. Gdzie to teraz było tutaj? Sprzedaj dom. No i zobaczymy, ile ja do niego dostanę. Włożyłam w niego sto czterdzieści osiem tysięcy, znowu mnie poniosło. czterdzieści tysięcy niecałe wydałam na, na remont tak jakby z zewnątrz. Wystaw na aukcję. O, mamy trzech chętnych, także fajnie. Najwięcej daje nam e, tutaj ten Andrew Santana. No, myślałam, że będzie jakaś większa, lepsza kasa, ale ogólnie nie jest źle. Dobra, sprzedajmy ten dom. Sprzedany dla Andrew, także kontynuuj. I teraz będzie efekt przed i po, co najbardziej lubię chyba w tej grze. No tutaj to ewidentnie będzie różnica. No jest bardzo kolorowy. Już nawet zapomniałam, jak wyglądał wcześniej. A, dobra, to jest pokój główny, salon. Tutaj też jest salon, ale z innej perspektywy. No dla mnie totalna różnica. Czemu cały czas salon pokazują? I nic więcej nie pokażą? Wszystko? Może ile tych zdjęć? Wcześniej nie było tak dużo. Na jedno pomieszczenie. A, dobra, pokazują też górę. Pokój dziadka, dobra, jest pokój dziadka, jego twierdza. Pokój babci teraz.
No dobrze, no i tutaj tył też. Dobra, pokazują wszystko z każdej strony, także fajnie. Podoba mi się. To naprawdę jest więcej zdjęć. Zazwyczaj tak dużo zdjęć nie było, ale to fajnie, fajnie, cieszę się. No i dobra, no i to wszystko. Milioner, zarób swój pierwszy milion. No i wspaniale, w ogóle cudownie zrobiłam pierwszy milion, chociaż na koncie dwieście siedemdziesiąt dwa tysiące, ale dzięki temu ja będę mogła przejść do następnego domu. Także do zobaczenia następnym razem. Bye, bye.